Podbródkowo. Spadaj, gościu. Wow, i znowu jestem zamroczony. Wow! Witajcie moi widzowie, ja jestem PRAKERO i zapraszam was na 10. odcinek z naszej serii w grze UFC 4, gdzie Andrzej Gołota walczy tutaj w oktagonie z zawodnikami z całego świata w najlepszych organizacjach, a raczej w najlepszej organizacji na świecie, jakim jest UFC. Niestety w ostatnim odcinku spadliśmy do organizacji, która jest trochę mniej znana niż UFC, ale no cóż, jesteśmy w tym World Fighting Alliance i musimy się stąd wybić z powrotem, wrócić do UFC, tam gdzie nasze miejsce. Tu zakończyłem trening, ale przejdę sobie do ewolucji zawodnika. Mam 38 punktów, to nie jest dużo, ale może będzie coś, na co będzie można to wydać. No jest, poziom tych praca nóg sobie naładowaliśmy. Kopnięcia nie mamy mocnych tych kopnięć, ale myślę, że to nie jest teraz takie istotne. Tutaj obronę przed obaleniami będzie trzeba sobie podnieść, bo mamy tylko dwie gwiazdki. To będzie w następnej kolejności, ale myślę, że teraz możemy przejść do tygodnia walki. Zawodnik w ogóle wam nie pokazałem teraz, no ale dobra. Jest to Eduardo Schmitz, jakiś gość, jego styl walki to brazylijskie jiu-jitsu, także ciągle, ciągle nam się trafiają zawodnicy, którzy walczą w zapasach albo w jiu-jitsu, także no nie wiem. To jest, tak jak mówiłem, moja pierwsza kariera, więc cały czas się uczę, ale chciałem jakby z wami to przeżywać tutaj razem i wygrane, i porażki, także przechodzimy teraz do pojedynku Andrzeja Gołoty z Eduardo Schmitzem z Brazylii. Podobny wiek, trochę wyższy od nas, no ale nie możemy dać się zdominować w parterze. Ja zrobię wszystko, żeby się nie dać sprowadzić i będę chciał wypunktować przeciwnika. Jak się uda, to skończyć go przed czasem, ale to wiecie, jak wychodzi, nie? Czasem, nie tak by człowiek chciał. Dobrze. Ucieka przed nami. Piękny podbródkowy Andrzeja tutaj. Tak jest. No i już się zaczyna, ale przeciwnik nas prowadził. Ja postaram się wstać. Dobra, udało się. Jeszcze mamy dużo kondycji, więc jest to możliwe. Im mniej kondycji będziemy mieli, tym te nasze podnoszenia będą trudniejsze. Dobra, odejdź, odejdź, odejdź od nas. Ale tu high kick nie wszedł.
Tak jest. Już znowu nas wprowadza. Ja spróbuję się znowu podnieść. No niestety się tutaj nie udało. Będziemy próbować jeszcze raz. Okej, próbuję nam tutaj gra ten pant odpalić. Ale tak łatwo się nie damy, spokojnie. Niech trochę nam kondycja się podniesie. Ja spróbuję jakoś wstać, nie wiem, zobaczymy. No na razie to nie wychodzi. No trudno, na razie będziemy czekać. Już widzę, że tutaj przeciwnik próbuje nam założyć duszenie. A ja zaraz chyba kichnę, ale mam nadzieję, że zdążę wstać. <coughs> O, przepraszam. O. Dobra, uciekamy z tego duszenia. Nie ma opcji nawet, żeby nas łapał. Ale nie mamy kondycji. I to jest bardzo źle z tym. Bo znowu nam zakłada duszenie, a my dalej nie mamy tej kondycji. O kurde, ale daliśmy się zaskoczyć tutaj. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o stójkę, to ja jestem nie najgorszy. Jakoś sobie tam radzę, czasem mi się uda kogoś znokautować, ale w parterze no jestem słaby i cienki jak dupa węża, że tak powiem. Dobra, po raz kolejny mu się nie udało nas poddać. Nie mam kondycji, żeby uciec. Broń się to, Andrzej, broń się. Spróbujemy zmienić trochę pozycję, niestety się nie udało. Kurde, ale nas to obija, ej, ej. No i znowu. Dobra, udało się trochę zmienić pozycję, przynajmniej na chwilę, ale znowu nam zakłada duszenie. Ja pierdzielę. Znowu te duszenie nam zakłada kolejny zawodnik. Dlaczego nie mogę trafić na kogoś, kto walczy w stójce, tylko zawsze zapaśnika trafiam? Oczywiście wiadomo, że to nie załatwi sprawy, bo wiecie, jeden pojedynek mogę trafić ze Stójkowiczem, drugi z zapaśnikiem, ale jakby nie patrzeć, tutaj każdy w zapasach coś tam reprezentuje. Nie to co ja. Kurde, nie zdążyłem nacisnąć tej strzałki w prawo. No niestety nie. Cały czas próbuję się tutaj przedostać. Jakoś się bronić. Ale widzieliście, w stójce to my go obijaliśmy ostro, nie? On tylko w tym tutaj parterze nam jest w stanie zagrozić w jakikolwiek sposób. Ja będę próbował oczywiście wstać, ale przeciwnik nam nie pozwala. Znowu będzie nam tu zakładał dźwignię. Albo duszenie, no oczywiście. Próbujemy uciec, próbujemy.
Dobrze, Andrzej, udało się. Teraz jest szansa, żebyśmy się podnieśli. Oczywiście, jeżeli zdążę. Ej, ale ja chciałem wstać. Dobra, wstajemy. Kurde, zobaczcie, ile kondycji nam tutaj. Spadaj, gościu. Oho, już. Piękne dwa podbródkowe. Tutaj też Andrzej ładnie kombinację wprowadził. Wow, prawy prosty i nas to ogłuszył. Co jest, ej? No niestety, no i tą rundę niestety przegrywamy. Tą rundę niestety przegrywamy. Kryj się, Andrzej. Kurde, jakim cudem gościu trafimy jednym zwykłym prostym ciosem i ja już tutaj, kurde, już miałem ciepło. Dobra, wstaliśmy. Dobra, w brazylijskim jiu-jitsu mamy trzeci poziom podnoszenia. Wstawania, przepraszam. Tutaj, kurde. Dobra, nie będę patrzył na tą żałosną rundę w moim wykonaniu. Ale zobaczcie, wstawanie w zapasach i w BJJ mamy poziom trzeci, ale i tak nie możemy wstawać, nie? Piękna kombinacja. Tak jest, chodź tutaj, gościu. No tak. Piękny Superman Punch. No i znowu nas sprowadza, kurde, ale no nie. No, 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 no. Czy mi się uda podnieść? Oczywiście, że nie, bo nie mam kondycji już, kurde. Coś z tą kondycją, nie wiem, czy ja za dużo ciosów zadaję, albo kiepsko kontroluję tą staminę, ale cały czas się człowiek uczy. Dobra. Dobra, udało nam się, ale teraz przeciwnik ma o tyle dobrze, że my nie mamy kondycji, tak? A ja spróbuję się podnieść, dobra, udało się. Spada, on tutaj chce nas złapać, żeby nas tutaj rzucić. Nie, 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 bo nas znowu obali. Andrzej, puść go. Ale on jest szybki, skubany. No i znowu nas powalił. Ja spróbuję wstać. Dobra, udało się. W końcu jakieś udane podniesienie się z ziemi. Oczywiście kondycji już nie mam, bo to jest norma.
Okej. Piękna kombinacja. Co z tego, jak już energii nie mamy? Ach! Wow, kurde, ale się nacięliśmy teraz. No i znowu nas sprowadza. Ja spróbuję znowu wstać. Udało się. Pięknie. Nie mamy kondycji, bo nas tak wymęczył w tym parterze. O, ale to było, kurde. Szybkość normalnie, Andrzej. Okej. No i znowu parter. Ja będę próbował wstać. Udało się po raz kolejny. Jednak te wstawanie z BJJ, poziom trzeci, coś tam tutaj dało. Widzimy efekty, że już jestem w stanie się podnieść, ale... No tak. Jeszcze tego brakowało. Andrzej, podnoś się. Nie daj się znokautować. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. No to zawodnik jiu-jitsu nas nokautuje. Nie, no to jest w ogóle... To jest w ogóle śmiech na sali. Co ja to odwalam? O, jeszcze będzie nas chciał poddać. Nie ma takiej opcji. Dawaj, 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 Andrzej. Broń się. Dobra, uciekniemy jeszcze z tego. Przytrzymajmy tutaj tego Schmitza. Nie jestem w stanie do półgardy przejść, za mało kondycji. No i to jest ground and pound Schmitza. No niestety. Ja tutaj widzę ciemność. Nie mamy kondycji nawet, żeby zareagować w jakikolwiek sposób. Nie ma jak. Nie ma jak. Możemy się tylko bronić, próbować się bronić. Kurde, no. Nie jestem w stanie ani przejść do półgardy, ani wyjść z tego potrzasku, w którym się znajduję w tym momencie. Teraz jeszcze nam dźwignię będzie zakładał. Spróbujemy się wydostać z tego. No dawaj, dawaj, Andrzej, wydostaniesz się, ale jest naprawdę źle. 40 sekund do końca pierwszej rundy, my tej kondycji tu mamy na dwa ciosy. Bo nas tak wymęczył w parterze, że po prostu jest źle, bardzo źle. Nie jestem w stanie uciec z tego. Muszę wytrzymać w parterze te pół minuty. To będzie katorga, będziemy musieli się tu bronić przed poddaniami. Ale co zrobić?
Dobra, udało się wydostać. Jeszcze 5 sekund. No niestety to nam nie starczy kondycji na ucieczkę z tego bombardowania w parterze. Nie no, tragedia. Ja nie wiem. Napiszcie w komentarzach, jak wy sobie radzicie w parterze, bo ja na tą chwilę jestem cienki, cienki bardzo. Tutaj niby pokazują tam jakieś nasze, no, moje kombinacje, ale tutaj tak jest. Po moim ciosie, on prawy sierp to kontrujący mi zadał. Bo ja kopnąłem. Tak. Prawy sierpowy mi skontrował mnie prawym sierpowym, stąd ten mój knockdown. No i teraz wystarczy, że nas sprowadzi i już będzie dupa. Dwa podbródkowa ładna Andrzeja. Kolejne dwa, ale już kondycja nam nie pozwala na więcej. Kolejny podbródkowy. Wow, ale trzeba uważać, bo mała ilość kondycji powoduje to, że my nie jesteśmy w stanie zadawać dużo ciosów, nie? I tak samo szybkość nam spada. To nie jest tak, że tylko siła ciosów, ale zauważcie, że od razu szybkość ciosów też jest obniżona i to bardzo. Dawaj Andrzej, no musimy wstać, nie możemy tutaj być w parterze. No i ładnie, no tak. Znowu nam, tylko tym razem duszenie nogami nam chce chyba założyć. Ale to nie powinno mu się udać, bo ja na to nie pozwolę. Czy uda mi się wstać? No kurde, no. Ja nie wiem, naprawdę nie wiem. Ja to bym chciał taką, kurde, grę, gdzie by się kariera była tylko w stójce, jak w K1 kiedyś było K1 Grand Prix i tak dalej. To by dla mnie była idealna gra. Tutaj ja naprawdę w tych zapasach sobie nie radzę. Podniosę się. Dobra, uciekłem na chwilę. No tak, tak. Aha. Mhm, dobra. Kondycja nie wiem, po naszej stronie. Dobra. Musimy uważać, bo jak nas uderzy w momencie, kiedy my zadamy cios, a nie będziemy mieli kondycji, to będzie KO. Aha. Tak jest, o właśnie to powinienem robić, jak chcę mnie sprowadzić, nie? Podbródkowo. Spadaj, gościu. Wow, i znowu jestem zamroczony. Wow! No to nieźle Schmitz walczy tutaj, widzę. Trzeba uważać, bo tutaj naprawdę już na zawodnik jest ledwo żywy, Andrzej.
Tak jest. Możemy, nie wiem, liczyć na te podbródkowe, może się uda coś tym trafić, ale biorąc pod uwagę szybkość przeciwnika i to, jak nas prowadza łatwo do parteru, no to niestety, ale ja znowu nie jestem w stanie nic zrobić. Jeszcze uda nam się ostatkiem sił podnieść z tej maty. Tutaj, tak jak widzicie, ale kondycji mamy naprawdę mało, a zostało 2 minuty do końca pojedynku. O! No to mój komentarz w tym momencie jest zbędny. Zostaliśmy po prostu rozbici. Nie będę tego komentować nawet. Trudno się mówi. Może moim błędem było to, że tych kopnięć nogami nie wyprowadzałem tutaj, tylko się skupiam ciągle na tych rękach, bo wiecie, mam szybkość i siłę ciosu rąk na maksa i myślę, że tylko to się nada. No ale to jest błąd. To jest błąd. Powinienem stosować te kopnięcia frontalne, boczne na korpus, a ja tego nie robię. No, jeszcze muszę to oglądać. W parterze łomot. Ech. Druga porażka przez knockout, niestety. No ile jeszcze będą to pokazywać? Nie, nie, nie i nie. Krytyczny uraz, wstrząśnienie mamy. 270 dni będziemy się regenerować. Ja pierdziule. No trudno. Zregenerowano. Straciliśmy trochę czasu przez tą kontuzję, ale co zrobić? Znowu kontuzja zmniejszyła nasze atrybuty. Ja tylko zobaczę, które, bo ja nie mam punktów nawet, żeby to naładować, a tu mi statystyki cały czas spadają. Znaczy, powiem wam tak, to jest na plus. To, że takie rzeczy się dzieją podczas kontuzji. O ja pierdzielę, zobaczcie. Szczęka, tułów, regeneracja. Szczęka nie może tak, bo ja pierdzielę.
Dobra. Wydałem wszystkie punkty na to, żeby wróciło to do poprzedniego stanu. No ale tak, no zobaczmy, no tylko cardio i regenerację, nie? Nie dałem nic w szczękę, w siłę nóg, w tułów i tak dalej. Chociaż siła nóg dodaje tylko odporność na uderzenia, nie? Ale tułów i szczękę powinien mieć na maksa. No ale dobra, nie mam punktów tak, żeby rozdawać po prostu. Już mamy ujemny bilans. 6 zwycięstw, 7 porażek. Spójrzmy tylko na ofertę walki. Pewnie dadzą na jakiegoś ciecia ze szkoły z miotłą, który chce sobie dorobić do emerytury. No dobra. Misza Golubew. 4 tygodnie walki. My zobaczymy się za chwilę, jak tylko skończę ten obóz treningowy. Mam nadzieję, że nie będę tak lamił jak w pojedynku przed chwilą, także widzimy się za chwilę. No i tutaj podczas treningu nasz trener nas poinformował, że nasz przeciwnik doznał urazu i możemy zaakceptować innego przeciwnika bądź odrzucić tą walkę i ją pominąć. Myślę, że nie będziemy tej walki pomijać i zgodzę się na to późne zastępstwo i jestem ciekaw, kogo nam tutaj tak naprawdę, kogo dostaliśmy, tak? Zaraz czekajcie sobie, zobaczymy tak szybko, kogo mamy, bo to jest ostatni tydzień tutaj obozu treningowego, ale spójrzmy tylko, jakiego zawodnika mamy. No... O, cholera jasna, ale ma 3, 4,5 gwiazdki. I teraz to, oby nie zapaśnik. Kickboxer, dobra, jak jest kickboxer, to jest nadzieja, że no coś tam jednak zdziałamy, tak? Okej. No to już wiem. Ja sobie tutaj skończę dalej trening, a my widzimy się za momencik dosłownie. Mamy już w takim razie nasz pojedynek, tylko sobie jeszcze standardowo przed pojedynkiem przejdźmy do ewolucji, bo tam kilka punktów złapałem, niedużo, bo niedużo, ale coś tam musimy, o, tu w celności widzę, że nam odjęło po tych przegranych. Dobra, myślę, że to musimy sobie dać. Obrona przed obaleniami, tutaj jeszcze wytrzymałość oczywiście. Ten tułów i szczęka, ok, ale za bardzo nas sprowadzają i za długo, za długo musimy po prostu czekać. I czasem nie mogę po prostu się nawet podnieść z tej ziemi, więc myślę, że tę obronę przed obaleniami musimy sobie wymaksować. To jest obowiązek, <laughs> bo inaczej nie będziemy w stanie wygrać żadnego pojedynku. A teraz przechodzimy już do naszej drugiej walki w dzisiejszym odcinku. Eduardo Montes. Jest to kickboxer, także tylko że 4,5 gwiazdki. My mamy 3 gwiazdki, on ma 4,5, no ale dobra. Trafił nam się dobry, dobry przeciwnik. Jakbyśmy z nim wygrali, to moglibyśmy trochę podskoczyć w rankingu, myślę. Szkoda, że tego UFC spadliśmy, no ale teraz trzeba się odbudować. No i zaczynamy pojedynek w organizacji World Fight Alliance. Eduardo Montes, 27 lat, 6 lat młodszy od nas. Spróbujemy tutaj powalczyć i wygrać ten pojedynek przed czasem. A jak to wyjdzie, to zobaczymy. No ja się postaram.
Wow, pierwszy cios i okej, zamroczony zostałem, ale przeciwnik nie atakuje. Uuu, ładny tutaj unik zrobił. Ale piękny high kick na głowę. Ach, tutaj się ładnie blokuje. Zobaczymy, co on nam tutaj pokaże, bo to ładny prawy podbródkowy Andrzeja. Kolejny. Wow! I kolejny, co się dzieje? Dawaj, Andrzej, dawaj. W takim razie, jak przeciwnik jest taki słaby. Kolejny podbródkowy. Tutaj próbujemy trochę obrotówką, ale niestety tutaj też takie obrotowe uderzenie z pięści. Piękny prawy high kick na głowę. Tak jest. Tutaj ta lewa już nie weszła. Tak jest. Piękny, kolejny raz przeciwnik ten pada na deski. Dawaj, wstawaj. Wstawaj, Montes, wstawaj. Ja tutaj chcę kontynuować nasz pojedynek w stójce. Tutaj kopnięcia okrężne są bardzo dobrą bronią. Ło, zobaczcie, kolejny strzał. A ja przecież mam te nogi na dwie gwiazdki. Tak, on koniecznie chce, widzę, do parteru tutaj. Dawaj, dawaj, wstawaj. Wow, co się dzieje? Co on taki kiepski? Chyba nie w formie, chłopak albo się przestraszył. Oho. Już się zaczyna, ale ja w parterze to już wiesz, trochę już jestem lepszy, jeżeli chodzi o podnoszenie się. Powinienem wcześniej sobie to naładować, jak jeszcze w UFC walczyłem. Wow! Nie wiem, co się działo z tym Montesem, ale został łatwo dość znokautowany w pierwszej rundzie. No cóż, tak się walczy, jak przeciwnik pozwala, także tutaj piękny high kick. Znaczy high kick, no kopnięcie okrężne z prawej nogi. Bardzo niebezpieczna broń w tej odsłonie UFC 4. No i co? No i fajnie. Szybko zakończony pojedynek. W końcu wygrana, bo ostatnie trzy pojedynki przed tą walką przegraliśmy, także dobrze, że teraz się nam udało, bo przeciwnik był aż dziwne, że był taki dobry, a przegrał ze mną. No ale no... Tak jak ja przegrywałem z gośćmi, którzy mieli półtorej gwiazdki, ja miałem 3 i przegrywałem przez poddanie na przykład. Także to jest waga ciężka, moi drodzy widzowie, tu się wszystko może zdarzyć. No i cóż, jestem ciekaw, jak tam w rankingu coś się zmieniło. Tutaj jeszcze raz powtórka tego naszego okrężnego kopnięcia. Przeciwnik nawet gardy nie trzymał. Dziwne.
Tutaj nie trafiłem lewym sierpem, ale tutaj prawe okrężne kopnięcie już sięgnęło celu. No dziwny knockout, dziwny. Tak jakby przeciwnik trochę usnął. Chyba się jeszcze nie obudził przed walką. Może ściągnęli go z wyra i od razu musiał do oktagonu wejść. Nie wiem, bo tak wyglądał. No ale już nie będę tego rozkminiał tutaj, jak to było. Ważne, że Andrzej Gołota odnosi zwycięstwo w końcu. Po serii 3 porażek z rzędu Andrzej odbudowywuje się w tym pojedynku. Bardzo dobrze. Mamy 7 wygranych, 7 porażek. No i co? No i myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że te dwie walki się Wam spodobały. Pierwsza może nie była imponująca, druga już była trochę lepsza, ale przeciwnik był nie najlepszy. Ale tak jak tutaj pisze Bellamy, wreszcie przerywa kiepską passę Andrzej. No i cóż. Jeszcze tylko czekajcie, bo tak chciałem się z wami żegnać, a tak sobie spojrzę na mój ranking w ogóle w tym w UEFA. Na którym miejscu jesteśmy? 9. miejsce, ok. 9. miejsce, dobra. 9. miejsce mamy w tej kategorii wagowej, ale to już w następnym odcinku się dowiemy, co będzie dalej. Ja w tym miejscu Wam bardzo dziękuję za uwagę, moi drodzy widzowie. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, dodawania łapek w górę i do komentowania moich filmów i nie zapomnijcie kliknąć dzwona, żeby nie przegapić żadnego filmu na moim kanale. Ja bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym już 11. odcinku w naszej serii w grze UFC 4, gdzie Andrzej Gołota będzie starał się tutaj odbudować i wspiąć się na wyżyny swoich możliwości. Także jeszcze raz Wam bardzo dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia, hej!